Może już słyszałeś o tym, że łaska Pana trwa na wieki. I może zastanawiasz się, czy to jest prawda. Zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka, w którym chciałbym poświęcić na to chwilę. W dzisiejszym odcinku na podstawie Księgi Sędziów chciałbym powiedzieć o tym, że łaska Boża trwa na wieki. Księga Sędziów jest to kolejna księga w kanonie Pisma Świętego. Jest to okres między śmiercią Jozuego a kolejnym czy pierwszym królem Saulem. Nazwa tej księgi bierze się od tego, dlatego że w tej księdze jest pełno, ja tak nazywam ich bohaterów, którzy wyróżnili się w życiu i historii narodu izraelskiego wielkimi czynami, które miały pomóc dla tego narodu w trudnych sytuacjach. I te osoby nazywano sędziami, dlatego że w określonym okresie czasu, na przestrzeni swojego życia zaprowadzali oni sprawiedliwość, pomagali słabym, angażowali się w życie publiczne i społeczne, aby pomóc innym, aby pomóc swojemu narodowi, oczywiście będąc pod wpływem Bożego działania. I te osoby nazywano sędziami. Są takie dwie postacie, które myślę, że z tej księgi najbardziej zapamiętujemy. To jest postać Gedeona i postać Samsona. Natomiast ja chciałbym dzisiaj zwrócić na taką ogólną charakterystykę tej księgi, dlatego że właśnie ta księga jest także pełna Bożego miłosierdzia. W okresie, kiedy Izrael znajdował się już w ziemi obiecanej i po śmierci Jozuego, w jego historii, w jego postępowaniu nastąpił taki moment, taka sytuacja, kiedy naród izraelski zaczął odstępować od Boga. I jego odstępstwo doprowadzało do tego, że on ulegał swoim nieprzyjaciołom i popadał w niewolę oraz sytuacje, które były dla niego, utrudniały jego życie, utrudniały jego funkcjonowanie. I taką charakterystyką tych wydarzeń, które opisuje Księga Sędziów, ja może przeczytam taką charakterystykę na przykładzie jednej sytuacji, ale ta sytuacja się ciągle powtarza. To powtarza się w tej księdze i ta księga, ja nazywam tą księgę taką sinusoidą. Taką linią, która przybiera kształt sinusoidy, czyli raz jest się na górze, raz jest się na dole.
I w trzecim rozdziale tej księgi, od 7 wersetu, czytamy taką historię. Synowie izraelscy czynili tedy zło w oczach Pana i zapomnieli o Panu Bogu swoim i służyli Baalom, Aszerom. Zapłonął więc gniew Pana na Izraela i zaprzedał ich w rękę Kuszan, Riszataima, króla Aram, Nacharaim. I byli synowie izraelscy w niewoli u Kuszana Riszataima przez 8 lat. Lecz gdy synowie izraelscy wołali do Pana, wzbudzał Pan synom izraelskim wybawcę, który ich wyratował, Otniela, syna Kenaza, młodszego brata Kaleba. I zawładnął nim Duch Pański, więc sądził w Izraelu, a gdy wyruszył na wojnę, Pan wydał Kuszan Riszataima, króla Aramu, w jego rękę i zyskał on przewagę nad Kuszan Riszataimem. I zaznała ziemia spokoju przez 40 lat, a gdy umarł Otniel, syn Keneza, i synowie izraelscy w dalszym ciągu czynili zło w oczach Pana, dał im Pan Eglonowi, królowi Moabu, przewagę nad Izraelem za to, że czynili zło w oczach Pana. Skupił on przy sobie Amonitów i Amalekitów, a wyruszywszy, pobił Izraela i zajęli miasto Palm. I byli synowie izraelscy w niewoli u Eglona, króla Moabu, przez 18 lat. A gdy synowie izraelscy wołali do Pana, wzbudzał im Pan wybawcę, Ehuda, syna Gery, Beniaminitę, męża leworękiego. Przez niego wysłali synowie izraelscy haracz Eglonowi, królowi Moabu. Taki fragment, może nie cały, ale chciałbym właśnie poprzez ten fragment podkreślić pewną łaskę Bożą działającą w stosunku do tego narodu, w stosunku do Izraela. Zwróćcie uwagę, że tak jak wspomnieliśmy, Izrael był w odwrocie od swojego Boga. Na skutek tego przeciwnicy mieli nad nim przewagę i popadali w niewolę. Ale jedna rzecz, która jest wspólna dla tych fragmentów, która okazuje Bożą łaskę, to jest ale kiedy wołali do Pana, to wtedy Pan wzbudzał dla nich bohatera, wzbudzał dla nich osobę, która ich wybawiała, która im pomogła. Kiedy szukali oblicza Bożego, to znajdowali łaskę w Jego oczach. I dlatego kiedy mówimy, że łaska Pana trwa na wieki, to mamy do tego podstawy. Dlatego, że w to, co mówimy, że kiedy to nie było tylko raz, to nie tylko było dwa razy, jak przeczytałem, ale to było kilka razy, kilkakrotnie. Cała Księga Sędziów to przedstawia, że kiedy wzywali imienia Bożego, kiedy szukali imienia Bożego, to wtedy Bóg okazywał im łaskę. I w jednym z psalmów, dokładnie w psalmie 118 jest też taka wypowiedź i też chciałbym ją dzisiaj zacytować, bo ona jest prawdziwa. Wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry, albowiem łaska Jego trwa na wieki. Niech powie Izrael.
Tak, łaska Jego trwa na wieki. Niech powie dom Arona, tak, łaska Jego trwa na wieki. Niech mówią ci, którzy się boją Pana. Tak, łaska Jego trwa na wieki. Niech powiedzą ci, którzy się boją Pana. Tak, to prawda. Łaska Boża trwa na wieki. Ja dzisiaj chciałbym na podstawie Księgi Sędziów i tej sytuacji, że kiedy Izrael popada w trudne sytuacje, odstępcze sytuacje, ale kiedy szuka oblicza Bożego, kiedy woła, wzywa Pana, to Pan Bóg okazuje im łaskę i sprawia dla nich wybawienie. I dlatego też Biblia mówi, wzywajcie Pana. Dlatego też Biblia mówi o tym, aby wzywać Pana, bo kto wzywa imienia Pańskiego, będzie zbawiony. I Nowy Testament, mówiąc o wzywaniu imienia Pańskiego, nawiązuje, aby wzywać imienia Jezusa Chrystusa, aby wzywać i doświadczać zbawienia, które jest w osobie Jezusa Chrystusa. Bo dlaczego? Bo łaska Pana trwa na wieki. Ona jest trwała i ona jest niezmienna. To jest taka dobra wiadomość, dobra nowina z Księgi Sędziów, którą chciałbym się w dzisiejszym odcinku z wami podzielić. I do tego też was zachęcić, abyśmy mieli tą świadomość i byli tego pewni, że kiedy szukamy Bożego oblicza, kiedy wzywamy, kiedy odwracamy się od tego, co do tej pory żeśmy czynili i było niewłaściwe, to znajdujemy łaskę w oczach Bożych. On sprawia dla nas zbawienie i pomoc, bo łaska Pana trwa na wieki. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.